Siemanko, z tej strony Dziejuś, witam w kolejnym odcinku serii M P G na moim kanale. Jest, słuchajcie, w końcu jest Jarek, w końcu udało mi się dorwać Jarka, ale o łące mu nic nie powiem. Po prostu ta łąka to jest nasza tajemnica, widzowie, moja z wami, to jest nasza wspólna tajemnica i nie mówcie proszę was Jarkowi, że ja tą łąkę po prostu u siebie mam. Yy, to, to jest taka mała prośba ode mnie do was. Czym możemy tutaj pojechać po, po Jarkoja i po Janinę? Autobusem pojedziemy, słuchajcie, pojedziemy autobusem, ja tu się nie będę patyczkować. I tak, nagramy taką reakcję po prostu, bo Jarek nie widział tych dużo moich nowych sprzętów. Nie widział, a zresztą nie będę wam mówić, czego nie widział. No zaraz sami zobaczycie, może ktoś z was też nie widział i też będzie chciał mieć fajną reakcję. Ja tu muszę większy łuk nabrać, bo tam nie, nie przybrałem wcześniej. Także przez pole pojedziemy. Fajnie te pole by się udało tutaj mieć przy samym, przy samym podwórku, to by było kurde coś, czy nic tu nie jedzie. Na cholerę jasna, ja nie widzę, to nawet wam nie powiem, czy coś tu jedzie, czy nie. No ale dobra. Jest jeden węgiel z poprzedniego odcinka, to co w poprzednim odcinku kupiłem, co z Janiną tam przetestowaliśmy i to po prostu nam zatonęło. To zaraz y, też y, wszystko, znaczy myślę na sam koniec zostawię ten, y, tą łódkę po prostu, żeby Jarek, to najmocniejsza reakcja myślę będzie na tą łódkę. O, tu pobiegła Jania. Myślę, to będzie najmocniejsza reakcja na, na to wszystko. Siema!
Siema, Dziuśka, co robię wesoły autobus?
Pak, pakuj się! Siema Jarek, pakuj się!
Co?
Siema stary, dawno się nie widzieliśmy.
Siema!
Słuchaj, chodź, po pogadamy u mnie.
Siemano, jak tam?
Janina!
Oło!
Stój! Jarka weź!
Ej, ej, ej! Halo, ej!
Jarka, Janina!
Jadaj!
Kur... Drzwi zamykaj, do...
Mogę koło ciebie?
Dawaj, do mnie na podwórko, czyli rączkę na kolanko położę. Na podwórko do mnie zajeżdżaj. Ej!
Dobra?
Nie będziesz mi rąk na kolanie kładł.
No chodź.
Ja nie, nie nawrócisz się tu, no jak ty tu chcesz?
Nie nawrócisz tu. Patrz.
Obedrze ci bok.
Wysiadaj stąd.
<laughs>
Wysiadaj stąd. Wysiadaj stąd!
Zamykaj drzwi przed Dziusiem.
Wysiad. Wysiadaj! Wysiądź stąd!
Zamykaj drzwi!
Nie zdążyłam.
Refleks masz.
Nie wiedziałam, w którym tym.
Wysiądź stąd!
Dobra, Janina nawróci i jedzie do Dziusia.
I do...
A po co do ciebie?
Stary, musimy porozmawiać. Co ty tu tworzysz?
Co? O czym?
Co ty tu tworzysz tym autobusem?
O czym?
No bo nie powiedziałeś, czy na starą chałupę, czy na którą.
No patrz na debilka.
<laughs> No nowo jedziemy!
Wysiądź. Wysiądź z tego autobusu.
Dobra, jedziemy. Co ty myślisz?
Wysiądź z tego autobusu.
A ty myślisz, że autobusem nie jeździłam nigdy?
No właśnie patrzę, jak ty jeździsz.
Dziejuś, o czym chcesz porozmawiać?
No musimy, stary, pogadać, nie?
O czym?
Znaczy, musimy pogadać, nie, stary? Bo...
Bo Dziejuś mówił coś, że, to, że odkrył tego bandytę, co tą łąkę kupił.
Coś się stało?
Znaczy nie, to właśnie, właśnie nie odkryłem. Się okazało, że to jednak nie ten gościu, co myślałem.
A spójrz do tyłu za siebie.
Hej. Hej, hej. Hey boy. Hey boy. Dobra, zaraz.
Powoli!
I tu, Jarek, zamknij oczy, zamknij oczy, Jarek, zamknij oczy.
No zam zamykam, zamykam.
Dobra.
Gdzie jesteśmy?
No patrz. Boże święty, ty jesteś upoś...
Gdzie jesteśmy?
Ale wyhamowałam.
Zesrała się.
Mam otworzyć czy nie?
Nie, zamknięte. Otwieraj te drzwi i wysiadamy stąd.
<laughs>
Wysiadaj pierwsza.
Pip, pip. Ja muszę bilety skasować.
Wysiadaj. Wysiądź stąd, powiedziałem, czego ty nie rozumiesz?
Orda!
Zbieram kluczyki. Dobra, Jarek, wysiadaj.
A ja?
Chodź. I teraz odwróć, odwróć się.
Gdzie?
Dobra, o, dobra, stój, otwórz oczy.
No? No?
I teraz, stary, czekaj.
O.
Nie, od, nie odwracaj się jeszcze, dobra? Bo tu ktoś niestety zasłonił.
Niespodzianka dla mnie?
Nie, ja chcę ci pokazać moje no, nowe te, nowe sprzęty.
Janina, powiedz, czy to dla mnie prezent jakiś?
Dobra, Jarek, odwróć się.
Tak, tak, tobie kupił, tobie kupił.
To nie kupiłem Jarkowi, to, to moje, chcę pokazać.
Trzy. To dla mnie taki? Od sobie kupiłeś?
Nie, Jarek, to jest mój Actros.
Dziękuję ci! A za co to dla mnie taki pre...
Ale to nie dla ciebie.
Czekaj! Mogę zobaczyć w środku?
Ale to nie dla ciebie, to ja sobie kupiłem.
Przejedź się, przejedź się!
A kawałek mogę po placu się karnąć, czy...
Przejedź się!
Ej!
No możesz, ale to mój.
Kupiłeś mi z takimi monitorami?
To nie dla ciebie, to jest mój, czego ty nie rozumiesz?
Jedź do siebie na podwórko, bo to twój!
To mój!
Jedź do siebie na podwórko, bo to
Aha.
Zamknij mordę!
No to nie, no to wiesz co?
twój!
No to jak to twój, no to po co mi to w ogóle pokazujesz, stary?
No nie wiem, żeby nagrać twoją reakcję? Reakcja ekipowiczów na moje nowe...
No dobra, no, no to nagrywaj teraz. No, nagrywaj teraz.
No już teraz to Janina wszystko popsuła.
Za... Ale, nie, nagraj teraz moją reakcję.
No.
Fajny.
<laughs>
Ej! Co to ma być?
O! O! O kurde!
Co to karwa szmać jest?
To kupiłem sobie taką zgrabiarkę też, wiesz? Taką zgrabiarkę sobie.
Kurde, na tej łące taką zgrabiarką podobną chłop robił czerwoną.
Czekaj, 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 czekaj. No nie, dobra.
Gdzie na łące?
Nie, bo tam na łące ostatnio ktoś takim robił.
Nie, no to... A, nie, to właśnie kupiłem sobie taką zgrabiarkę, zobacz.
Zgrabiar.
Jak, jak ci się podoba?
A w ogóle, ty, gdzie już, wiesz może kto może tą łąkę, kurde, mi podwędził spod nosa?
No ale...
Ty, nie wiem, nie wiem, wiesz, nie mam pojęcia. Dobra, już nie
Bo
Dziejuś, a nie pożyczał, a
będę
garści, bo
nie
rozkładać.
garści aż, bo,
pożyczał, nie pożyczał nikt
E...
bo ci powiem tak,
od ciebie?
Mm...
garści mi się po co, żeby kurde tam gościa dorwać.
Nie, nie, nikt nie pożyczał. No dobra, chodź Jarek, jeszcze jedna rzecz jest do zobaczenia.
Ej!
Zobacz!
Skąd, nie, skąd to masz?
Siadaj. O, dostałem od Janiny w prezencie. Siadaj Jarek, przejedziemy się kawałek.
Co? Nie, jeszcze raz, nie, czekaj, czekaj, od kogo?
<laughs>
Janina dała mi to w prezencie. Co to, co na, za nasze kumpelstwo.
To Janina fajne prezenty, o, nieźle.
Ale chodź tu i zrozum, debilu.
Wysiądź. Kluczyki zabrałem, nie odpalisz.
No niezłe prezenty tobie robi Janina.
No.
Ale zajebiste.
No.
Posłuchaj,
No.
Czyli chcesz, żebym poczuł się gorzej, bo dostałem prezent?
Dziejuś,
<laughs> Nie, nie o to chodzi, Dziejuś, fajny.
Dziejuś mi pomagał w wyścigach i ja...
A ja? No.
Wiesz co?
Dobra, chodź Jarek, przejedziemy się.
Patrzę, nie, patrzę, mój podest cały czas działa tutaj, wjazd do...
Janina do bagażnika. Tak, tak. Dawaj stary, karniemy się. Chodź Janina do bagażnika.
A dasz mi się też przejechać?
No tak, tak.
Nie, ja nigdy nie bierz.
Do bagażnika Janinę. Fajny on jest, powiem ci, że fajny sprzęcior. Tak Janinka mi tak wiesz.
No, mnie najlepiej w bagażniku trzymać.
Ciekawe, czy będę mógł się przejechać.
Ale zobacz jak chodzi bokiem, zobacz jak... Oś, kurde, kurde!
A będę mógł się karnąć zaraz?
Ja kupiłem, a najlepiej w bagażniku siedzę.
Masz, karni się teraz. Ona na bagażniku Janina stoi. Stój, stój, nie przejmuj się.
Wow.
Za, a wiesz jak driftuje fajnie?
Zaraz gdzieś zajadę na plac. Na razie chcę, wiesz, kawałek powoli się przejechać.
Zajedź, zajedź. No.
A będę mógł trochę kapora spalić, czy nie?
Tylko... Bo ty jest coś, czego jeszcze nie wiesz. No możesz, możesz.
Co jeszcze nie wiem.
Bo... Bo generalnie to pra, prawo jazdy st st straciłem w tym Mustangu na trzy miesiące.
Co?
<laughs>
No i na przykład mam do ciebie pytanie, czy by się dało, bo...
Nie.
Okej.
Nie da się od, odblokować.
Bo ośmiokrotnie prędkość przekroczyłem.
Nie, no to masz za swoje, no jak ja ci odblokuję? No nie mam takich praw.
Mm, bo, bo się w ogóle do, dowie, dowiedziałem się, że pewna Janina Boża wniosła apelację o to, żeby na kolonii zmienić ograniczenie prędkości do trzydziestu, przez co przekroczyłem prędkość ośmiokrotnie.
To sądownie by było trzeba robić. Serio? Janina takie coś zgłosiła?
Jako że jeszcze znaki są niezmienione. No tak, no już jest jakby czekamy na, czekają tam na zarządcę dróg, żeby znaki zmienił. Jak ci się jeździ?
O, jeżdżę bandyty, o, jak szybko.
Ło, ale to grzeje, ty!
Patrz, jak jedzie szybko
Ale to
Grzeje, co?
bandyta.
grzeje!
No mówię ci, się dziwisz i zahamuj, gaz, hamulec podłogę. A!
<laughs>
O! Ej. Ej. Ej, co jest?
Zahamował hamulcem podłogę.
Ja... Zobacz, wbił się...
Ej, co?
Jarek.
Ej. Co jest?
Rozpiździłeś.
Ej.
No Jarek, no. O!
Ej, miałem nic złego na myśli. Ej.
No cofnij.
Działa. Czekaj.
No co, lusterko poprawiasz w środku?
O. No.
Weź tu na łące się bokiem poleć, bokiem poleć na łące.
Mogę?
No dawaj.
O kurde, lusterko wyregulował.
Dawaj.
Ło, ja pi...
<laughs> Chodzi, co?
Ale popuszczaj mu, popuszczaj mu i dodawaj.
Chodzi Franca, zobacz jakiś, zobacz. Wej.
Zobacz, zobacz jak leci.
No, to łąkę tam trzeba zaryć temu, co tam ją ten ma.
A czekaj, temu skór... Ja zaraz podjadę, czekaj, czekaj.
No. Zaryj mu, zaryj mu, tak. Tak, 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 no, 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 no.
Co? Już zdążył belę porobić?
Patrz, po, pobelował, ty.
Zobacz jaki.
Ej, ja jadę po ciągnik.
Co pociągnik?
Dawaj, zabierzemy mu tę belę.
Ja zaraz mu belę z...
Dawaj, weźmiemy w cholerę.
Janina!
O.
Czekaj.
Dawaj o.
Jarek, chodź bierzemy tę bilę, zabieramy mu.
Weź to bile.
Dawaj, dawaj, dawaj. Pom pomóż,
Będzie cholera.
Weź te, weź te bele do kręgli.
pomóż mi, pomóż mi. Weź pomóż.
Ej, będzie...
Znaczy kule do... No weź!
Będzie, będzie cholera. Będzie...
Janina, pomóż!
A no. Będzie cholera.
Dawaj, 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 dawaj.
I aj, aj, aj.
Dobra. Dobra, dobra.
O!
Ej, bo jeszcze jest, znaczy jeszcze jedną rzecz mam do pokazania, stary.
Dobra, jedzie po tura! Jaką?
Eee, to wiesz co? To daj może...
Na podwórku?
Nie, nie, właśnie nie na podwórku.
A, na podwórku, ta, no to dosiadaj jeszcze. Jeszcze jedna rzecz.
Ty, fajny Mustang.
Fajny, co?
Co jeszcze chcesz pokazać?
Szkoda, że też nie mam.
A, nowy, nowy nabytek.
Ile
A ja wiem o nim?
Zobacz.
tych nowych nabytków masz?
Zobacz.
A,
Zobacz. A Jarek nawet nie widzi.
A skąd to masz?
No kupiłem pług.
a Zośki nowiuszki.
Zobacz, bo odmalowałem.
Jedź do mnie na gospę. Nie, nie jedź do mnie na gospę.
Odmalowałem.
Szybko.
Ty, ale za, od Leoniarza za dwa tysiące...
Jedź. Nie, to ci pokażę.
Ale poczekaj, to jeszcze może ja pokażę, co?
Jedź.
Ostatnia rzecz już.
Coś jeszcze?
Ostatnia rzecz, no.
To ile?
Ty, ale to już wiesz, to już tak for fun. To kupiłem to dla nas, to jest na, nasz, nasza...
Którędy ty jedziesz? Po polu czyimś?
Po polu. To jest na...
Tak szanujesz prezenty, śmieciu.
Bo to jest, to jest... A. Super powiedziałaś.
To gdzie ty jedziesz?
Zobaczysz, to jest, na, to jest nasz wspólny prezent, dobra?
Ale dla kogo?
Tak, dla wszystkich, to jest ekipowy.
Dla wszystkich, ekipowy prezent kupiłem.
Dla mnie też?
Tak, też będziemy korzystać z niego.
Ale ja chcę być podpisana na umowie, że to też moje.
No nie gadaj.
Ale jaja!
<laughs> No niemożliwe.
Siadaj. Odpalaj.
Ale czemu kurde w jakimś rowie to stoi, a nie...
Tylko wiesz, ty, bo, bo tu wiesz, ma, ma, mało masz... Zobacz, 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 jak staje. Bo tu jest ma, ma, mało zbiorników takich, żeby wiesz, żeby popływać.
Ej!
Ale gdzieś może jakieś, jakieś ryby wybierzemy, co?
No ja bym się wybrał.
Ekipowo. O, jak ci się podoba łódka?
Ale czad to jest, człowieku. To
Stój powoli,
Zajebista.
super sprawa.
powoli, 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 powoli. Hamuj, hamuj! Patrz, debilkę!
Ja pier...
Kurde!
Ała!
Ja nie mam kursu sternika.
I masz po wszystkim.
Patrz. Jak ci się po... Zobacz, ale fajna ta łódź, co? Stój!
Dobra jest, dobra jest.
Tylko na wakacje popłyniemy, co?
A tu można będzie tutaj na... Tu na tej, na tej strudze tutaj będzie można łowić sobie na trolik normalnie nią.
Dziejuś!
No.
Nagraj wydech! Z tyłu.
Dobra.
Ja przekazuję.
Dawaj. Dawaj.
Słuchaj.
No. Kur... Ty, idzie. No za to też mi dowód chcieli zabrać, nie? A co ty chcesz od siebie?
Ale tu grzeje.
A co ty chcesz tam od siebie? Co to Janina robi?
Nie, muszę jedną rzecz zobaczyć.
Co ona robi?
Co?
No patrz, jak pojechała, jedź za nią!
Popłynęła! Czekaj, zaraz może gdzieś tu wyjedzie. Jak ona pojechała tym?
Silnik, silniki...
Gaz mi się zaciął, chłopaki!
Za, bo, będzie po
Toż ona orze wszystko!
Chłopaki, gaz mi się
silniku, patrz!
Ja
zaciął!
Ja pierdzielę!
pier... Co ty robisz?
Tam debilkę, zawracaj, zawracaj!
Chłopaki!
Nie!
Weźcie, dajcie tą przyczepę!
Czekaj, trzeba ją uratować! Czekaj, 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 czekaj.
Dawajcie, bierzcie tą przyczepę, proszę was, pomóżcie mi!
Ja pierdzielę.
sto dwadzieścia płynę!
Gdzie, przy, przycze, przyczepa jest na tym, na stawie u ciebie!
Szybko, szybko,
Pojedź,
Ja
szybko!
jedźcie po przyczepę!
pierdzielę.
Nadstaw płyń, znaczy jedź!
Nadstaw, nadstaw, nadstaw jeźdź, nadstaw!
Dobra, bierzcie przyczepę, proszę!
Dobra.
Płyń znaczy jedź!
Na, przyczepa nad stawem stoi, nad stawem stoi, razem z, z tą.
Ale, a macie, macie jakiś samochód z hakiem?
To do tego jest przyczepa?
Weźcie samochód z hakiem!
A, jest, kupiłem też przyczepę. Stoi tam ta terenówka przecież nad, nad stawem. Jasny gwint.
Tak?
Tak!
Dawaj, dawaj, ogniem, ogniem, o szkur!
Jedę!
O pierdzielona, ty.
<laughs>
Jar, o, odwaliłeś, ty. O drifterzy, co wy odwaliliście?
O masz ci los!
Zrobiłeś to specjalnie?
Nie! Czekaj, ja ją gdzieś tam widziałem.
Czy ty robisz to specjalnie?
No co ty stary, wywaliło mnie, bo tu nie ma kontrolu systemów.
Kontrolów systemów nie ma. Nie chcesz drzewa tu zabrać stąd, bo tu też mój kierowca miał wypadek i drzewo się ścięło.
No, ej, zobacz, tu jest!
Gdzie?
Weźcie, pomóżcie mi, cały czas są zacięte silniki!
Patrz. Co ty, co ty odpierdzielasz? Janina, do wody wjedź, do wody! No Jarek, dobra, oddawaj, oddawaj, oddawaj kierownicę, oddawaj kierownicę.
Gdzie do wody, jak tu nie ma wody?
Dobra, sorry. Masz. Zgłos!
Tłumoku ty, bo ty nie umiesz jeździć. To trzeba mieć trochę pojęcia o jeździe. Jedź nad staw, Janina, nad staw!
O niech to, o niech to!
Nad staw, nad staw, nad staw!
Fajnie, fajnie sobie, kurde, Janina
Nad staw!
Uważaj tylko!
saga.
O shit!
Jak hamuj!
To A B S-ów nawet nie ma.
O, ja pierdolę.
O.
Ty, a co to za samochód tu stoi nad tym stawem?
Nad staw! No terenówka Janiny. Co ty robisz, Janina? Co ty robisz?
Jaka terenówka Janiny? Janina ma białą terenówkę?
No przemalowałam.
Gdzie ona pojechała tym?
Patrz! Poleciała! Tylko, tylko pra, prawej wajchy tylko nie tykaj, prawej wajchy nie tykaj.
To samolot czy to łódka? Ja nie wierzę oczom.
O!
Ja...
Dawaj, ja podjadę tym tym. Ona musi się chapnąć tu.
Tylko, no, nie tykaj tylko prawej wajchy, Janina, dobra? Kur... Kapła się prawej wajchy, ty.
Co robi?
Podskakuje! Gdzie jest Janina?
<laughs>
Mam ją.
Masz ją?
Mam ją.
Jadę już z przyczepo. A kto to
Janina, proszę cię.
Nie podjeżdżaj, tylko nie
kupił to ten jacht?
Ja.
podjeżdżaj, nie podjeżdżaj.
A skąd masz kasę?
No już właśnie nie mam, bo kupiłem jacht.
<laughs>
Janina, dawaj, wskakuj na tego.
No tylko ja, ja weszłam w to gaz zacięty, nie?
Kur...
Więc jedź prosto, a ja cię dogonię.
Wy... Dobra, dobra, dawaj, ty w locie musisz tu wskoczyć.
Wyce... Musi wy wycentrować. Ja sobie będę nagrywać.
O kurde, to będzie ciężkie, to będzie ciężkie, stary.
Leci, leci, leci. Patrz, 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 patrz.
Jedź prosto, jedź prosto! Kurczę, nie udało się, nie udało
Dawaj, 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 dawaj,
Nie trafiła,
się.
kurde.
nie trafiła, nawraca.
Dobra, dawaj, drugą stronę, nawracaj, nawracaj drugą stronę.
Ja pierdzielę. Łódka, żeby jeździła po tym, co?
<laughs>
Dawaj, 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 dawaj.
Tylko Jarek, ty wolniej musisz jechać, wolniej.
Jedź. Jedź w linii prostej, jedź w linii prostej.
No ja jadę wolno.
Uff, dobra,
Jest!
Dawaj, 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 dobra,
udało się!
Zapinaj, zapinaj. No, nice, stój!
stój, stój, stój!
Dobra, jest, udało się.
Udało się, w końcu się udało!
Do tyłu! Do tyłu!
Dobra, niech będzie tak.
Ja pier...
Nie dam rady, bo gaz jest zacięty do przodu.
Odwo odwoź, to, odwoź tą łódkę, łódkę na ten, nadstaw, człowieku.
Jedziemy do mnie na chałupę, muszę ci coś powiedzieć.
Dobra. Zost
No nie, no Janina jest walnięta.
Co?
Odstaw tą łódkę, pojedziemy Mustangiem. Patrz, co tu się dzieje, widzowie, co to za odcinek będę popaprany.
Że ja ją zwoduję.
Przyczepa się gnie. Nie, nie woduj, nie woduj!
<laughs> Nie woduj.
Nie woduj, nie woduj, nie woduj, bo tu bo za mało, za
Czemu?
Już my raz, my raz już zwodowali, ty.
mały zbiornik.
<laughs> Tak?
Nie woduj, nie woduj, no.
Dobra, nie, <laughs> nie gadaj ta.
Poszła na dno jak Titanic.
Letko.
<laughs>
Dobra, jedź. Jedź.
Siadaj, Ania. Jadę, toś jadę.
Siedzę.
To ci chyba jadę, co?
Dawaj! Pełnym gazem, tylko pełnym gazem.
Przypomniało, przypomniało mi się, jak poszła na dno jak Titanic.
Pełnym gazem. Jak wy jeździta, to ja nie wiem, co wy się ponauczali.
Zobacz, tu. No pełnym gazem kazałeś, no tu nie wyrobię po tym, po drodze pełnym gazem.
Widzowie, co oni się ponauczali po polach ludzkich jeździć?
A od kogo? A to co?
Ode mnie na pewno!
A co, ode mnie?
No, ja po polach ludzi jeżdżę.
No, o, jeździsz.
Na pewno.
Jak, jak Pokémon.
I chodź, ja ci... Ile dałeś za pług ogólnie?
Za dwa tysiące.
Co?
No bo to z przysługi go wziąłem od Leoniarza, wiesz?
Serio?
Bo on nie miał zielonów, wiesz, on leonów ma człowieku, on nie miał zielonów trzymać i kazał go zabierać, żeby kolejnego leona mógł zmieścić. I co chcesz mi pokazać?
Zobacz. Stoi nieużywany. Mogliby się dogadać.
Co ty gadasz?
Ja.
Mogliby się dogadać.
A, po, a, a, poci a pociągnie ten mój?
Stoi nieużywany. Ty, co by nie pociągnął? No kurde, czwórkę pociągnie i piątkę pociągnie.
No nie wiem. Możemy wytestować.
To jedno skibę byś se od, odmontował, kurde. Ile to odkręcić
Flexy bym uciął.
Albo, albo odrąbał.
skibę?
No, flexy bym uciął i by było.
Aleś ty głupi.
No, no dobra, no to słuchaj. Będę mieć mocniejszy sprzęt, to i półko cię mocniejszy, lepszy kupię.
Nie wiem, czy do tego czasu go nie sprzedam.
Nie, nie sprzedawaj go, ja... A co tu się stało?
Nie byłeś tu? No, obory nie ma.
No.
Została wyburzona, będzie budowa.
Dlaczego wyburzyłeś oborę? Dlaczego?
Będzie budowa, będzie lepsza, nowsza.
O, no to fajnie.
Lepsza, nowsza.
Dlaczego to zrobiłeś? Powiedz.
Dlaczego? A jak w garażu ci idzie?
Wypatroszyć cię?
Słucham? No to już.
Nie chcę o tym gadać.
Coś źle idzie w garażu? Jar Jarek. Ej, Jarek, nie wiedziałem, że to jest drażliwy temat dla ciebie. Jarek, stój. Co się stało? Jarek. Jarek, co się stało? Po pogadajmy.
Nie, nic.
Jarek. Ale to dla drażliwy temat dla ciebie to jest? Sorry, stary, nie wiedziałem. To może już pójdę, co?
Nie, nie, nie już. Ostatnio mniej klientów mam.
Nie, no to ja już pójdę. Stary, to zaraz ogarniemy klientów. Będę jeździł już... Czekaj, jadę Mustanga ro... O, Janina się wzięła za Mustanga, Jarek!
Nie, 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 nie. Nie, nie, żartuję.
Stój! Stój! No, już będziesz mieć klienta zaraz jednego. Stój!